Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, projekt uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora Ośrodku Sportu i Rekreacji w Biłgoraju. Tutaj odczytam opinię Komisji Rewizyjnej. Komisja Rewizyjna w składzie Jacek Patro, Paweł Kuszewski, Piotr Szeliga, Paweł Kudzia, Artur Para. Komisja Rewizyjna odbyła posiedzenia w dniach 13 października oraz 25 października w Urzędzie Miasta w celu analizy skargi na działalność dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju złożonej przez pana Tomasza Przytułę w dniu 17 sierpnia 2011 roku na naruszenie przez OSiR zasady uczciwej konkurencji, prowadząc działalność gospodarczą niezgodnie ze swoim statutem. Komisja dokonała szczegółowej analizy dokumentów związanych z przedmiotową sprawą oraz wysłuchała wyjaśnień dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju i zapoznała się z opinią radcy prawnego w tym temacie. Pan Tomasz Przytuła zarzucił Ośrodkowi Sportu i Rekreacji w Biłgoraju naruszenie zasad uczciwej konkurencji, to jest organizowania spływów kajakowych na rzece Tanew i rzece Biała Łada. Ośrodek działa według statutu nadanego uchwałą Rady Miasta Biłgoraj z dnia 27 maja 2011 roku i paragraf 5 mówi: podstawowym celem działalności Ośrodka Sportu i Rekreacji jest prowadzenie różnych form rekreacji i wypoczynku. W paragrafie 6 zawarte są zadania podstawowe OSiR, m.in. punkt 5 organizowanie różnych usług dla ludności w zakresie rekreacji i wypoczynku. I paragraf 10 odnosi się do możliwości funkcjonowania OSiR według zadań podstawowych. Paragraf 11 jasno precyzuje, że ośrodek może prowadzić działalność gospodarczą w zakresie zbieżnym z jego działalnością podstawową. Ponadto korzystanie z rzek i jezior według ustawy o prawie wodnym jest ogólnie dozwolone dla podmiotów i osób fizycznych posiadających stosowne zezwolenia na prowadzenie działalności gospodarczej, np. w zakresie usług rekreacji i wypoczynku. W przypadku Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju fakt ten reguluje statut. Wobec powyższego Komisja Rewizyjna uznała skargę na działalność dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju w kwestii naruszenia zasady uczciwej konkurencji za bezzasadną i komisja postanowiła wystąpić do Rady Miasta Biłgoraj z projektem uchwały o uznanie skargi za bezzasadną, głosując 4 głosy za, 0 przeciw, 0 wstrzymujących się.
Tak więc, tak jak w projekcie uchwały w sprawie rozpatrzenia skargi na działalność dyrektora OSiR w Biłgoraju, po rozpatrzeniu skargi na działalność dyrektora Ośrodka Sportu i Rekreacji w Biłgoraju złożonej przez pana Tomasza Przytułę i po zapoznaniu się z opinią Komisji Rewizyjnej Rady Miasta Biłgoraj w sprawie zarzutów postawionych w skardze, Rada Miasta Biłgoraj uznaje skargę za nieuzasadnioną z przyczyn określonych w opinii stanowiącej załącznik do niniejszej uchwały. I zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miasta w paragrafie drugim do powiadomienia skarżącego o sposobie załatwienia skargi poprzez przesłanie skarżącemu odpisu niniejszej uchwały wraz z załącznikiem. Dziękuję.
Kto jest za przyjęciem uchwały, proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Jeden, dwa, przepraszam. Kto jest przeciw? Nie widzę, stwierdzam przyjęcie uchwały przy dwóch głosach wstrzymujących.